arhn.eu.
Witamy serdecznie na Gamescomie. Ja jestem Rimike, to jest...
Szapi, cześć.
Pozdrawiamy serdecznie z Gamescomu, czyli niesamowitego miejsca pełnego gier.
Także powinniście tutaj być.
Zazdrośćcie nam!
Witamy Was z drugiego dnia Gamescomu. Są ze mną Grem, Dorczenzo, CTSG i jestem też ja, Dark Archon.
Cześć.
Dziś kamera trzyma się sama. Zakończyliśmy drugi dzień Gamescomu, który był tak naprawdę pierwszym otwartym dniem imprezy i było, w porównaniu z wczoraj, pandemonium, apokalipsa.
Tak jak wczoraj narzekaliśmy, że było trochę tłoczno, tak dzisiaj było naprawdę masakrycznie.
Ludzi... Dziś, żeby przejść z hali do hali, trzeba było się czołgiem przebijać, bo naprawdę tłumy były koszmarne.
Generalnie, żeby nie być gołosłownym, przejście z jednej hali do drugiej potrafiło zająć do 20 minut i z góry musiało to wyglądać jak czerwone krwinki przepychające się przez naczynia kapilarne, ponieważ przesuwaliśmy się praktycznie tip-topkami.
Mhm.
Nie będziemy narzekać może na to specjalnie długo, ciężko było przez to zrobić cokolwiek, no ale mówi się trudno.
No ale dzięki...
Tak wyglądają warunki targowe. Odnoszę wrażenie, że może wpuścili trochę za dużo osób, ale cóż,
Zdecydowanie. Paradoksalnie dzięki temu udało nam się ograć trochę rzeczy, bo wreszcie przepustki prasowe zaczęły działać.
nabrały nieco mocy urzędowej.
Tutaj mamy taką krótką listę, żeby za bardzo się nie zagalopować. Więc na pierwszym punktem są Pokemony, które zobaczyliśmy pierwsze. No z tymi Pokemonami, jak mówiliśmy, trzeba sobie nad nimi trochę postać, więc kolejka nawet krótka powoli się porusza. My trafiliśmy na samym początku, zanim jeszcze zaczęto wpuszczać ludzi, więc pograliśmy. Kurczę, jaka to jest dobra gra.
Tak. Na mnie zrobiła ogromne wrażenie.
Ci panowie nie grali, więc będziemy mówić tylko my.
Ci panowie nie grali. Więc nie wiem, ja się wypowiem może jako osoba, która nie miała styczności z Pokemonami tych nowszych generacji, tyle co na pokedziałkach oglądam, jak grasz i gadam głupoty. Więc mnie ogólnie podobało się sterowanie, bo można było chodzić we wszystkich płaszczyznach i w ogóle się obracać w kółko. Po pierwsze, znaczy po drugie już właściwie, gra wygląda moim zdaniem bardzo ładnie i jest bardzo płynna. Na tych gameplayach i trailerach nie wydawało mi się to aż takie płynne. Tutaj wszystko ładnie chodzi. Grałem akurat na 3DS-ie, tym większym XL, ty grałeś na mniejszym, ale myślę, że tutaj...
Tak.
W każdym razie do czego zmierzam, że właśnie na tym XL wygląda bardzo ładnie, a jak wiesz, na tych większych konsolach czasem te gry potrafią wyglądać trochę gorzej.
Różnica duża nie była. Jasne. A ja zwracałem uwagę głównie na te mechaniczne aspekty. Gra jest bardzo dynamiczna. Bałem się, że przez to, że wszystko jest 3D i są te wszystkie animacje, że to się spowolni strasznie, ale nie. Wszystko dzieje się szybko, ruchy wybieramy bardzo, bardzo płynnie, nie ma takiego przestoju między tymi akcjami, które się wykonuje, nie ma tego niepotrzebnego czasu oczekiwania. I mogę wam na szybko powiedzieć, jak działają mega ewolucje nareszcie.
Działa to troszkę dziwnie. W demie mieliśmy okazję ewoluować Mewtwo.
Tak, to było trochę śmieszne, bo podeszliśmy do pierwszego profesora i nagle dostaliśmy Mewtwo na 100.
Tak. Tak, dostaliśmy na początku gry od profesora dostaliśmy Mewtwo, to było super.
levelu. <laughs>
Zobaczycie to na gameplayu. I Mega ewolucja to jest tak naprawdę taki piąty atak. Mamy menu z atakami, są 4 ataki i pod spodem jest mega ewolucja. I to jest taki przełącznik. To się włącza lub wyłącza. I jak się raz włączy, już się wyłączyć nie da, z tego co widzieliśmy.
Tak, do końca walki jest się, że tak powiem, mega ewoluowanym.
Tak. Czyli zaznacza się takiego chujka zwykłego przy mega ewolucji i wybiera się atak normalnie. I Pokémon wtedy mega ewoluuje i wykonuje atak, który wybraliśmy. I potem normalnie każdą kolejną turą wybieramy następne ataki, ale Pokémon jest już mega ewoluowany. Fajnie to wygląda.
Ładnie wyglądają w ogóle same walki, tak?
Mhm. Jest ten taki fajny motyw, że nie tylko widzimy oba Pokemony, a na przykład zmienia się kamera i mamy przeciętą scenę na pół i widzimy z frontu obu wojowników.
I widzimy, tak, dwa Pokemony.
To było bardzo fajne.
Tak ciężko mi cokolwiek zarzucić, wiesz, gdybym miał się przyczepić do czegokolwiek w tej grze, ciężko mi... Ty mówiłeś, że...
No, demko było krótkie.
Bo nie wiem, mnie się akurat podobało sterowanie, ty mówiłeś, że w tym sterowaniu w cztery strony łatwiej się na przykład szło prostą, tak?
Tak. No bo teraz możemy chodzić we wszystkie kierunki, prawda? Jak mamy te takie grządki z trawą, ciężko się tak wpasować, żeby po prostu nie wejść przypadkiem ukosem na tą trawę.
Mhm. Ale trawa spowalnia, znaczy kwiatki spowalniają, to jest taki fizyka tutaj, wiesz.
I no spowalniają, tak. No i demo było zbudowane tak, żeby przetestować te wszystkie nowe funkcjonalności, więc na przykład dostawaliśmy Pokemona wróżkę, był ten Sylveon nowy i od razu walczyliśmy z Pokemonami smokami, żeby zobaczyć, że te ataki są super efektywne. Wszystko to zobaczyliście pewnie na gameplayu, więc nie będziemy przeciągać, bo pewnie będziemy rozciągać materiał w nieskończoność.
W każdym razie zaczęliśmy bardzo pozytywnie ten dzień i byliśmy razem z Dark Archonem zadowoleni.
Tak, Pokemony były super. Kurczę, wiecie co? Ja zmienię troszkę kolejny, żeby dać wam okazję pogadać. Opowiadajcie nam o Oculusie, bo graliście dzisiaj na Oculusie, ja nie miałem okazji, więc przekazuję tutaj mikrofon na lewo, ty przekaż na prawo, a my się potulimy.
Ja przekazuję na prawo.
No tak, jak się chłopaki zachwycali Pokemonami, to w końcu my mamy czym się pozachwycać, bo chyba chłopakom nie za bardzo się Oculus podobał, też mieli
Tak.
Ja nie widziałem.
okazję, ale ja spędziłem jeden z najlepszych 5 gamingowych minut mojego życia, naprawdę jestem zachwycony, to było rewelacyjne. Graliśmy w demo Hawkena.
Tak, obaj graliśmy w to samo demo Hawkena i było to jedno z niewielu dem, które były tam faktycznie interaktywne. Nie było po prostu prezentacją, która pozwala nam obracać głowę i dzięki temu zmieniać pozycję kamery, ale dostawaliśmy do ręki również kontroler, mogliśmy go używać i graliśmy w Hawkena generalnie, bardzo krótką sesyjkę.
Przypomnijmy może też, że to jest gra z mechami, to jest strzelanka z mechami.
Tak, siedzimy w kokpicie, wewnątrz kokpitu gigantycznego mecha, wewnątrz tego kokpitu znajduje się taki panoramiczny wyświetlacz, bo zakładam, że to wyświetlacz, a nie szyba.
Tak.
I właśnie tym wyświetlaczom przyglądamy się za pomocą, obracając głowę z naszym Z Oculusem przyczepionym do naszej twarzy. Może zanim powiemy o wrażeniach z gry, może coś o samym urządzeniu. Ja na przykład, jako osoba, która pamięta te początki VR, kiedy to faktycznie były hełmy VR i ta technologia była bardzo eksperymentalna, bardzo młoda i bardzo kiepska. O tyle Oculus, warto prawdopodobnie też zaznaczyć w tym miejscu, że to był prototyp urządzenia z matrycą HD. To nie był ten devkit, który mogą nabyć w tej chwili deweloperzy i konstruować software albo support do istniejącego software'u, ale był to prototyp z wyższą rozdzielczością. Mnie zaskoczyło to, jak lekkie było to urządzenie i to, że na dobrą sprawę, przy czym ciężko oceniać po 5-minutowej sesji, jak wygodny był. Był nieco upierdliwy dla osoby z okularami, ponieważ okulary, mam wrażenie, że dotykały się bezpośrednio z tymi soczewkami zaraz po założeniu, dlatego musiałem nieco poprawić pozycję urządzenia, ale model finalny ma mieć możliwość kontrolowania dioptrii, tak jak wizjer kamery czy aparatu fotograficznego, więc nie będzie trzeba bawić się z okularami albo soczewkami kontaktowymi. Tyle na temat samego urządzenia, chyba że ty masz coś do dodania.
Właściwie tak. Ja miałem pewien problem, ponieważ ogólnie to urządzenie jest troszeczkę tak jak... Ma taki problem jak ma 3DS, tak? To znaczy, jeśli nie patrzymy się centralnie prosto na niego, to zaczyna się troszeczkę rozjeżdżać, zaczyna się troszkę blurować. I autentycznie ja miałem problem taki, jestem prostym let's playerem, ja mam małą pojemność czaszki, więc ta opaska była troszeczkę luźna z tyłu. Gdybym mógł ją mocniej docisnąć, pewnie byłoby wszystko w porządku, ale czułem lekki luz i po prostu kiedy rozglądałem się naokoło, to ten hełm mi się leciutko przesuwał i faktycznie traciłem tą ostrość. Jest taki jeden idealny punkt, na który trzeba sobie ustawić, wtedy jest wszystko fajnie. Ja ten punkt czasami traciłem.
No to był niestety ten problem, że na tym stanowisku co dosłownie kilka minut zmieniały się osoby, dlatego ciężko było dopasować idealnie do swojej głowy pasek.
Tak.
Przypuszczam, że później problem przestaje istnieć, jeżeli ktoś zdecyduje się na zakup tego urządzenia. Natomiast jeżeli chodzi o same wrażenia z używania Oculusa, pomimo tego, że jest to prototyp wersji HD, nie da się ukryć, że rozdzielczość wyświetlanego obrazu jest stosunkowo niska i to widać. I to widać, ale to nie o rozdzielczość obrazu chodzi, tylko o to, że Oculus bardzo skutecznie, nawet przy tak niskiej rozdzielczości, oszukuje nasz mózg, ponieważ ja osobiście nigdy nie uważałem siebie za osobę z lękiem wysokości, natomiast w momencie, w którym Hawken tak swoją drogą pozwala latać tymi naszymi gigantycznymi mechami, więc to, co zrobiłem na koniec dema, to praktycznie wcisnąłem guzik i trzymałem go, leciałem tak wysoko, na ile pozwoliła mi gra i po prostu patrzyłem pod siebie. I zrobiło mi się lekko słabo. I to w taki, jeżeli to w ogóle ma sens, w taki dobry sposób. Tak jakbym faktycznie był gdzieś bardzo wysoko i patrzył pod siebie i widział gigantyczną przepaść.
To wiesz co, to ja zrobiłem troszkę gorzej, bo poleciałem już na samym początku dema i później bałem się spaść. Autentycznie, kiedy puściłem klawisz do latania, bo to trzeba było go trzymać, to robiło mi się źle, bałem się panicznie, troszeczkę jakbym skakał na bungee. Musiałem znowu podlatywać do góry. Dopiero po jakimś czasie udało mi się spaść tam na dół z dachu na dach.
I wtedy zobaczyłem ludzi. Ty miałeś w ogóle okazję poklepać się z kimś, postrzelać?
Tak, ja miałem okazję kilka, ze dwa albo trzy mechy rozwalić, natomiast jeszcze dwie uwagi odnośnie samego Oculusa. Na demie Hawkena, po demie Hawkena ciężko jest ocenić tak na dobrą sprawę lagi, ponieważ samo obracanie naszej głowy... Kurczę, to jest naprawdę ciężko opisać wrażeniami, bo to jest tak naturalne dla nas, że jak obracamy głowę, to obraz obraca się razem z naszymi oczami. Ciężko było może bardzo, bardzo dobrze i bardzo dokładnie ocenić. To, co zauważyłem i to, co zauważyłem już właściwie grając w 3D w Uncharted 3, Hawken nie miał celownika. Ponieważ byłaby to pływająca taka plamka gdzieś po środku tego pola i to by mocno utrudniało sprawę.
Nie miał, tak.
Nie wiem, jak będzie rozwiązany HUD, nie wiem, jak będą rozwiązane tego typu elementy HUD-a. Natomiast podsumowując, wrażenia początkowe bardzo ostrożnie pozytywne. Ja jestem pod gigantycznym wrażeniem tego, jak łatwo dałem się nabrać na to, co Oculus ma do zaoferowania. I byłem prawie pewien, że urządzenie kupię, zanim jeszcze miałem okazję przyczepić je do twarzy. Teraz jestem praktycznie pewien, że prędzej czy później Oculus w moich rękach wyląduje.
Ja również czuję się naprawdę bardzo mocno kupiony. Jeszcze zanim skończymy temat, chciałem tylko powiedzieć, że to demo, które dzisiaj graliśmy, jest naprawdę idealnie przystosowane do tego typu urządzenia, ponieważ padem kontrolowaliśmy całego mecha, a to, co robiliśmy Oculusem, to faktycznie rozglądanie się pilotem, który jest w środku mecha, czyli jest po prostu idealne zestawienie. No i to wszystko.
Okej, więc mieliśmy taką małą nowinkę techniczną, można powiedzieć. A kolejną nowinką, ale nawiązującą niejako do retro, jest RetroN 5.
RetroN 5, konsola, o której informacje, o której chcieliście od nas wyciągnąć od dłuższego czasu. Firma, która to ma wyprodukować, milczy strasznie, ale powiedziała mi bardzo dużo podczas naszego krótkiego spotkania w takiej małej sekcji retro na Gamescomie.
Nie była taka mała swoją drogą, bo była dosyć widowiskowa.
No dobra, ja porównywałem do całości tych pozostałych hal, ale faktycznie jak na salę retro była dość spora. Miałem przyjemność spotkać się tam z PR menadżerem firmy Hyperkin, czyli jednego z tych głównych szefów projektu. I RetroN 5, konsola, jeżeli nie jarzycie tematu, to jest taka konsola, w którą można wpiąć sobie cartridge z NES-a, Super Nintendo, konsol Segi, Game Boya, Game Boya Advance'a. I to jest taka hybryda właśnie konsoli fizycznej i emulatora. I to wygląda niesamowicie. Ja myślę, że ja przygotuję taki krótki materiał poglądowy na ten temat, bo nie ma co się rozwodzić, więc wy wyglądajcie tego w niedalekiej przyszłości, bo jest naprawdę o czym mówić. Dowiedziałem się naprawdę wielu rzeczy. Jeżeli wyglądacie za Retronem, żeby dodać go do swojej kolekcji, ja wiem, że jest was spora grupa, to mówię wam, kurczę, warto. Cena jest Ustalona na 90 euro. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, kto będzie dystrybutorem w Europie, ale pan potwierdził, że premiera Retrona 5 odbędzie się na równi w Stanach Zjednoczonych i w Europie. I dalsze informacje poznamy wkrótce. Tam nieoficjalnie wspominał, że możemy spoglądać tam na wrzesień, może październik, ale nie chciał nic obiecywać, bo wciąż pojawiają się kolejne poprawki do sprzętu. Na ten temat na pewno powiem wam więcej w osobnym materiale. A to co, lećmy...
Byłeś w stanie w ogóle zobaczyć całą konsolę i pada do niej?
Nie, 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 nie pozwolono mi zobaczyć samej konsoli, ponieważ jest to taki moment, kiedy zmieniają w ogóle wiele szczegółów, więc mieli samą płytkę. Samą tą płytę rdzeń taki, tą płytę główną, bez obudowy w ogóle. To, co widzicie teraz na ekranie, to jest prototyp kontrolera wykonany przez nich ręcznie. I to też nie jest kontroler, który dostaniemy z konsolą, ale to jest dowód na to, że konsola faktycznie działa i z oryginalnymi kontrolerami konsol, dla których jest przystosowana, jak również w technologii bezprzewodowej Bluetooth. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że wam również. I w tym momencie polecam. Czekamy na finalny produkt.
Okej, więc RetroN 5 działa. Działa również PlayStation 4, którym mieliśmy się okazję dzisiaj troszkę pobawić.
Nareszcie. Kamil, ty grałeś na Playu 4? W Asasyna. No to przejdziemy do tego za chwilkę, bo my graliśmy w Blacklight Retribution. To jest gra free to play, która dostępna jest teraz chociażby na PC-tach i ma być tytułem startowym na PlayStation 4. Ja powiem bardzo krótko. Jest bardzo dobrze oddany gameplay PC-towy. Grafika przypomina bardzo to, co możemy znaleźć na PC-cie. I moim zdaniem bardzo dobry port. Ale graliśmy w Blacklighta nie dlatego, żeby ograć samą grę, która de facto jest jeszcze w takiej fazie wczesnej, więc nie wszystko tam jeszcze działało, ale to był dla nas taki mały pretekst, żeby sobie pograć na PlayStation 4. I przekażę wam, panowie, znowu mikrofon, bo ja bym chciał, żebyście wy się wypowiedzieli na ten temat.
Ja powiem tylko, że ja generalnie bardzo mało narzekam i mi się wszystko podoba, wszystkie nowinki, więc mnie się pad do PS4 <laughs> również podobał.
Od tego mamy Grema właśnie. Mnie się cholernie podoba ten pad.
Był bardzo wygodny dla mnie, wiesz? Wszystkie przyciski idealnie leży w dłoni.
Dużo... Poprawiono naprawdę dużo względem pada z PlayStation 3. Nie jest idealny, o czym wam powie Grem na pewno, ale jest na pewno dużo wygodniejszy niż pad od Playa trójki.
Tak, dlatego...
Macie, panowie.
Także przekażę teraz mikrofon w ręce naszego padowego eksperta, że tak powiem.
Pad baru naszego.
Proszę.
Dziękuję. Archon nawet człowiekowi, który prowadził prezentację na wstępie, już powiedział, że ja jestem niezwykle picky, jeśli chodzi o kontrolery i faktycznie nie jest tragiczny, jest lepszy niż trzeci DualShock. Natomiast są pewne rzeczy, które w dalszym ciągu mnie w nim drażnią. Ten uchwyt, jak na moje gigantyczne ręce, jest po prostu za mały.
A z tymi problemami Grema ja się niekoniecznie zgadzam. Na przykład ja uważam inaczej, więc weźcie to nie jako prawdę nieobjawioną.
Tak, możecie brać na to poprawkę, dlatego wspomniałem o tym, o fakcie, że mam duże dłonie i wszystkie rzeczy, które mówię o kontrolerach, odnoszą się przede wszystkim do osób, które borykają się z podobnymi problemami. Pad, o samym padzie sobie możemy pomówić, tak?
Generalnie no, nie będzie to prawdopodobnie mój ulubiony pad tej generacji, ponieważ Sony postanowiło pozostać przy symetrycznym ułożeniu analogów, którego ja zwyczajnie po prostu nie lubię. Natomiast nie da się ukryć, że leży w rękach całkiem wygodnie, jest fajnie oteksturowany, więc nie powinien ślizgać się w dłoniach. Przyciski, te face buttony ma lepsze niż Xbox One. Poprawiono spusty. Mają dziwny kształt, ale tak jak dziwny jest kształt, dziwnie dobrze też leży w dłoni. Więc nie będzie się też przez przypadek film przewijał podczas oglądania filmów na Blu-rayu, kiedy odłożymy kontroler, co mnie niesamowicie irytuje przy oryginalnym DualShocku do PS3. I to tyle. Sam D-pad przypomina mocno ten witowy. Trochę większy, ale jeżeli chodzi o to, w jaki sposób czuć go pod palcami, bardzo mocno przypomina ten witowy. Co dzisiaj odkryliśmy ku zaskoczeniu wszystkich, że touchpad jest klikalny. Wcześniej nie zwróciłem na to uwagi przy specyfikacji. Akurat przy tym konkretnym tytule nie było, był wykorzystany tylko i wyłącznie przy gestykulacji, zdaje się. To nie były krytyczne funkcje.
Właśnie nie. To jest, słuchaj, bo jeżeli nie wiecie, pad do PlayStation 4 nie ma przycisku Select. Przycisk Select jest zmerdżowany z przyciskiem Start, jest teraz nowy przycisk opcji, jeśli się nie mylę. I jest przycisk Share w miejscu przycisku Select. Ten przycisk Share jest nieprogramowalny, nie mogą deweloperzy niego korzystać.
Tak, Sony ma wyłączność na programowanie tego guzika.
I autorzy Blacklighta mieli problem z wyświetlaniem punktacji w trakcie gry, bo normalnie w takie to się pojawia pod Selectem, nie?
Mój błąd.
Pod menu opcji mają standardowe opcje, a żeby obejść ten problem z brakiem selectu, zrobili funkcję dotykową. Trzeba palcami ścisnąć ekran dotykowy, zjechać palcami do środka, czyli spinczować i w ten sposób otwiera się właśnie punktacja w grze.
Pinch.
Więc jest to taka funkcja, która pozwala im obejść brak tego przycisku, ale moim zdaniem nie jest idealną funkcją.
Ja chciałem powiedzieć, że ten touchpad jeszcze ma takie zastosowanie na przykład przy oglądaniu postaci albo przy oglądaniu modelów broni. Ponieważ to jest dokładnie to, co na Vicie, tak? Czyli na dotykowym, w tamtym wypadku ekranie, w tym przypadku na dotykowym panelu możemy sobie obracać bronią właśnie. Dla mnie zostało to wygodnie rozwiązane. Nie wiem, jak dla ciebie, Grem. Tobie chyba w ogóle podobały się tekstury same w grze.
Akurat to jest mało istotne, bo jak sam deweloper wspomniał, jest to dość wczesny kod, celują w 60 klatek przy pełnym 1080p i faktycznie miejscami te 60 klatek było wyciągane. On sam powiedział, że optymalizują i czeka ich jeszcze przy tym sporo pracy. Wygląda to wszystko niesamowicie ostro, jak na faktycznie natywnie renderowany tytuł przy takiej rozdzielczości, ale o samej grze ja nie mogę za dużo powiedzieć, ponieważ na dobrą sprawę nie grałem nawet w PC-ową wersję, więc nie chcę wprowadzić nikogo w błąd. Grało się jak po prostu w konsolowy shooter FPP. Kontroler Pozytywnie mnie zaskoczył, myślałem, że będzie gorzej. Do kształtu analogów na pewno trzeba się będzie przyzwyczaić, natomiast ja jestem ostrożnie na tak. Ja zakładam, że jakiś producent akcesoriów niedługo będzie oferował coś, co pozwoli mi rozwiązać problem rozmiaru uchwytów, ale też nie dla wszystkich będzie to kłopot, więc celowali prawdopodobnie w możliwie uniwersalny kształt i rozmiar.
Koniec tematu?
To wszystko chyba, co mamy do powiedzenia na temat kontrolera PS3, PS4.
Jej! To został nam ostatni temat. Mamy jeszcze jeden temat. Grem musi go rozszyfrować dla mnie, bo to nie ja to pisałem.
A kiedy ty robiłeś, załatwiałeś interesy, ja udałem się ponownie na stanowisko Microsoftu po to, żeby ograć kilka tych ekskluzywnych tytułów startowych, które będą dostępne razem z konsolą i udało mi się ograć RYSE, The Son of Rome, taki był podtytuł tego.
Rise Dead Rising X-Bone. Jakoś tam. God of War coś tam.
Okej, i postaram się streszczać, oczywiście mi się nie uda.
Będę ciął.
Prezentowane demo było niestety demem trybu multiplayer, koopowego dwuosobowego trybu. Dostępne były dwie mapy i powiem wam, że generalnie nie jestem zadowolony z tego, co widziałem.
Bu.
Crytek już sporo wcześniej, po E3 mówił, że to, co zaprezentowali na E3, było bardzo niereprezentatywne, że było to demo robione na szybko i jeżeli to demo nie było demem robionym na szybko, to gra, która ma wyjść za, usłyszałem, że 3 miesiące, przy czym data premiery zdaje się nie jest jeszcze skonkretyzowana.
Chyba jest otwarta jeszcze. Mhm.
Właśnie, więc mają 3 miesiące, trudno powiedzieć, jak zaawansowany był build, ale było w nim dużo, dużo problemów. Jeżeli chodzi o samą grę, to, co widzieliśmy po pierwszych filmach, szybko przerodziło się w internetowy dowcip na temat Gears of Rome i faktycznie rozgrywka trochę to przypomina, bo wszystko jest bardzo ociężałe, bardzo powolne, nie ma systemu osłon, przynajmniej nie miałem okazji czegoś takiego uświadczyć, ale ciężko też mówić mi cokolwiek na temat kampanii, ponieważ rozgrywałem tryb multiplayer, który był stosunkowo dynamiczny, polegał na realizowaniu nieco zmieniających się celów od zabij wszystkich, którzy wbiegli na arenę, poprzez zalej ogniem katapulty albo podpal namioty w obozie, który właśnie szturmujesz. Więc tak troszeczkę Killzone'em zajechało, bo te obiektywy się dynamicznie zmieniały. Byłoby niesprawiedliwe z mojej strony oceniać grę, zwłaszcza jej kampanię, czyli tryb, który mnie osobiście interesowałby najbardziej po ograniu dema multiplayer, natomiast działo się dużo rzeczy, które dziać się nie powinny. Postacie zatykały się na sobie, zwłaszcza kiedy próbowałem stosować uniki, których nie opłaca się robić, bo zdecydowanie bardziej opłaca używać się tarczy. Ja byłbym ostrożny wobec tego tytułu. Wiadomo, że wobec tych startowych stosujemy nieco lżejszą skalę, że tak powiem. Sporo im się wybacza, bo zwyczajnie nie ma specjalnie wyboru, jeżeli chodzi o tytuły. Ta biblioteka startowa jest zazwyczaj dość uboga, ale ja sobie zębów na RYSE nie ostrzę po tym, co zobaczyłem. Druga sprawa, poszedłem zagrać w RYSE, bo chciałem w końcu po ograniu chwileczkę razem z chłopakami Peggle doświadczyć tej największej innowacji w kontrolerze do Xboxa One, czyli tych haptycznych, wibrujących triggerów, ale okazało się, że RYSE nie ma tej funkcjonalności zaimplementowanej jeszcze.
Nie pograłeś sobie.
Tak, nie wiem absolutnie nic na temat najnowszej funkcjonalności tego kontrolera, największej, natomiast kiedy miałem okazję poużywać bumperów w tym kontrolerze, bardzo szybko znielubiłem. To nie jest...
Dziwne są strasznie, one są takie klikalne, strasznie ciężkie.
Chodzą straszliwie ciężko. Ja od dłuższego czasu używam kontrolera third party, używam kontrolera Razer Sabertooth, który ma bardzo inne od oryginalnych bumpery i też klikają, też mają duży skok, ale nie wymagają tak dużej siły nacisku. Tych od Xbox One używa się zwyczajnie ciężko, męczy się.
Dziwne są bardzo.
Poza tym kształt tych bumperów połączony z kształtem triggerów sprawia, że to dziwnie leży pod palcami, nie tak naturalnie. Zdaje się, że próbowali iść w kierunku ergonomicznym, ale nie bardzo im to wyszło.
Śmiesznie to mówić, ale wydaje mi się, że po raz pierwszy to pad od PlayStation ma lepsze ułożenie bumpero spustów niż ten od Xboxa.
Jeśli chodzi o kształt, tak, chyba na chwilę obecną bym powiedział,
I to jest dziwne, biorąc pod uwagę, że design Xboxa 360 pod tym względem był naprawdę bardzo dobry.
tego nie trzeba było zmieniać.
A teraz jest kompletnie odwrócony.
Tak jakby trochę zepsuli to, co było, to co nie wymagało poprawiania.
No. Wiedzieli, że działa. Dziwna sprawa.
Rozumiem, że triggery musiały być większe, żeby zamontować tamte silniczki do wibracji, których niestety nie miałem okazji poczuć, ale nie odwołam preordera, bo muszę konsolę w domu mieć, ale gdyby było inaczej, to bym musiał ponownie reewaluować tą decyzję na temat zakupu konsoli, a przynajmniej w dniu premiery.
Dobra, panowie, czy macie jeszcze jakiś temat, który chcielibyście poruszyć?
Tyle.
Bo nasza lista jest już wyczerpana. Na dziś. Mamy jeszcze trochę rzeczy, które postanowiliśmy rozdzielić nam osobne materiały, żeby zarobić więcej pieniążków z partnera. <laughs> Nie, tak serio, żeby niepotrzebnie nie przedłużać długiego już materiału, więc...
Przecież to było serio.
A to było serio, więc czekajcie jeszcze na osobny materiał z World of Tanks, na przykład od Wargamingu i oczywiście naszej relacji jutro kolejnej. Więc jeszcze parę materiałów w formie, myślę, też tekstowej się pojawi, bo nie wszystko potrzebuje aż całego materiału wideo, więc czekajcie na to. Słowem końcowym jakimś jeszcze chcecie nas tutaj...
Ja chciałbym
Tifa widziałeś, pogadamy jutro o Tifie.
się Kamila zapytać o takie podsumowanie króciutkie dosłownie.
Cześć Kamil.
Czy podobał ci się dzisiejszy dzień bardziej? Bo wiem, że pograłeś w parę gier, więc pewnie tak bardziej się rozerwałeś i czy trochę zmieniłeś zdanie tutaj o samych targach?
I właśnie. I co myślisz o Minecrafcie na PlayStation 4?
O Minecrafcie owszem, słyszałem, fajnie, pogram. Ale jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, kurczę, no jestem w końcu dobrze, jestem pozytywnie zaskoczony tym, jak to się różni od dnia wczorajszego. W końcu ta nasza przepustka prasowa miała jakąkolwiek wartość i znaczenie. W końcu można było gdzieś się pomachać i gdzieś wejść i coś dostać. Pograłem faktycznie sporo, sporo tytułów, mam jeszcze jutro kilka, kilka pozycji do zaliczenia, ale jestem wstępnie bardzo, bardzo zadowolony.
Super, czyli jedziesz z nami za rok, znowu nam skoczą trochę viewsy, okej, no to kończymy tym samym na dzisiaj i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pa.